W Sopocie nie będzie tutaj odpuszczał. Jakub Wiraszka, CORRNERO, Ludowy Klub Sportowy Stragona w Strzegomiu. dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, doping w końcówce, proszę Państwa. Ma szansę objąć prowadzenie. Tu nie skrócił, ale pozostał w mocnym galopie. trzydzieści dziewięć osiemdziesiąt siedem. Obejmuje prowadzenie Jakub Wiraszka, lider rankingu TRAF Eventing Tour. Kolejny zawodnik ze Strzegomia, tym razem z klubu Hipologia. Filip Dziuba na koniu Safari.